Cześć wszystkim, mówi Paulina Lipiec, a to jest podcast Polski Daily Stories. Ten podcast jest dla wszystkich, którzy uczą się języka polskiego, chcą ćwiczyć słuchanie i lubią opowiadania. W tym podcaście co 2 tygodnie publikuję nowe opowiadania dla różnych poziomów. Już teraz mamy 44 opowiadania. Większość z nich jest na poziomie A lub B. Większość z nich to opowiadania dla początkujących, ale myślę, że studenci z wyższych poziomów też mogą dużo się nauczyć. Każdy odcinek ma transkrypcję i ćwiczenia. Wszyscy członkowie klubu Polski Daily mogą pobrać transkrypcję z ćwiczeniami na mojej stronie. Żeby zapisać się do klubu, kliknij w link w opisie tego odcinka albo po prostu idź do strony www.polskidaily.eu/sign up. Dzisiejszy odcinek to troszkę trudniejsza historia, historia dla poziomów B1+, ale nie martwcie się. Na koniec tej historii wyjaśnię kilka trudniejszych fraz i słów. No dobrze, gotowi? Zaczynamy. Pociąg. Mariola mieszka na wsi pod Warszawą. Codziennie rano musi wstawać o 5:00, żeby o 5:55 wsiąść w pociąg, który jedzie do centrum. Za 5 szósta w pociągu nie ma jeszcze wielu ludzi. Co innego po południu. O wpół do szóstej wieczorem w pociągu jest tłum. Tak jakby wszyscy ludzie kończyli pracę o tej samej godzinie. W zimie to nie jest bardzo duży problem, chociaż oczywiście wszystkie siedzenia są zajęte i zmęczona Mariola musi stać przez całą długą godzinę do domu. Latem jest dużo gorzej, bo zmęczeni ludzie po całym dniu pracy są spoceni, no i niestety nieładnie pachną.
W tłumie czasami trzeba stać obok spoconego nastolatka, który trzyma rękę w górze, albo obok matki trójki dzieci, które krzyczą i płaczą na zmianę. Mariola zawsze próbuje znaleźć miejsce w kącie pociągu, żeby dotykać jak najmniej ludzi. Ale i tak wraca do domu 2 razy bardziej zmęczona, niż kiedy wychodziła z pracy. Pewnego popołudnia w lipcu Mariola jak zwykle czekała na pociąg na dworcu centralnym. Razem z nią na peronie stało bardzo wiele osób, więc wiedziała już, że to będzie trudna podróż. Na szczęście miała w telefonie podcasty i dobre, izolujące słuchawki, a do tego butelkę zimnej wody. Była jednak głodna, bo między jednym spotkaniem a drugim nie miała dzisiaj czasu na przerwę na obiad. Ostatni posiłek jadła o 5:30 w domu. W torebce miała sałatkę w plastikowym pojemniku, ale niestety nie miała przy sobie widelca. W końcu nadjechał spóźniony o 10 minut pociąg. Cały tłum próbował naraz wejść do wagonu. Młody chłopak usiadł na miejscu dla starszych, ciężarnych i niepełnosprawnych, ale już kilka sekund później jakaś babcia nakrzyczała na niego i musiał ustąpić jej miejsca. Marioli, ponieważ jest drobna, udało się przecisnąć między ludźmi i schować w kącie pociągu. Nawet nie próbowała znaleźć miejsca do siedzenia. Oparła się o ścianę i włączyła podcast Kryminatorium. Uwielbiała ten podcast kryminalny, bo codziennie mogła dowiedzieć się czegoś nowego o mrocznej historii Polski. Pociąg ruszył. Rytmiczny dźwięk kół sprawił, że duży mężczyzna, który stał ze swoim rowerem obok Marioli, zasypiał.
Co chwilę jego głowa opadała, a kilka sekund później budził się przestraszony i rozglądał na boki, żeby sprawdzić, czy ktoś to zauważył. Rower co chwilę uderzał Mariolę w nogę, więc nie mogła się skoncentrować na podcaście. Bardzo ją to wkurzało i próbowała odsunąć się, ale naprawdę już nigdzie nie było miejsca. Pociąg był pełny jak puszka sardynek. Ze swojego miejsca Mariola widziała szczęściarzy, czyli ludzi, którym udało się znaleźć siedzenia. Siedzieli wygodnie i próbowali nie łapać z nikim kontaktu wzrokowego. Jedna dziewczyna czytała jakąś bardzo grubą i skomplikowaną książkę filozoficzną. Obok niej siedział umięśniony, łysy chłopak, który miał szeroko rozstawione nogi. Udami dotykał kobiet po obu stronach. W rękach trzymał duże opakowanie pizzy, która musiała być jeszcze świeża i gorąca, bo jej zapach rozchodził się po całym wagonie i sprawiał, że w brzuchu Marioli kiszki grały marsza. Jeszcze tylko 30 minut, pomyślała Mariola i zamknęła oczy. Znowu próbowała się skoncentrować na historii w słuchawkach. Nagle pociąg zatrzymał się gwałtownie. Rower mężczyzny uderzył w nogę Marioli, aż zasyczała z bólu. Co do jasnej cholery? Zapytał głośno umięśniony chłopak, który prawie upuścił pizzę. Pociąg stał gdzieś w polu. Pasażerowie początkowo nie zareagowali. Kto wcześniej scrollował Facebooka, ten dalej to robił.
Dziewczyna, która czytała książkę, nawet na chwilę jej nie zamknęła. Starsza kobieta, która rozmawiała z kimś przez telefon o problemach z żołądkiem, skomentowała tylko, że pociąg się zatrzymał w polu i dalej głośno opowiadała o swoich biegunkach. Mariola popatrzyła przez okno. Za nim znajdowało się pole dojrzałego zboża. Piękne, żółte kłosy zboża poruszały się delikatnie na wietrze, który za kilka godzin prawdopodobnie przyniesie burzę z piorunami. Niebo już robiło się ciemne, prawie granatowe. Drodzy pasażerowie, rozległ się głos z głośnika. Mówi konduktor. Z wielkim smutkiem muszę Państwa poinformować, że pociąg zatrzymał się, ponieważ na torach leżała kobieta, która niestety zmarła. O tym wydarzeniu poinformowałem już policję. Pociąg będzie stał, dopóki policja i inne służby nie przyjadą. Bardzo Państwa przepraszam za tę niedogodność. Niestety, nic nie mogę zrobić w tej sytuacji. Musimy czekać. Niedogodność, powtórzyła w myślach Mariola. Niedogodność to rower, który uderza mnie w nogi, albo zapach pizzy na pusty żołądek. To, co się stało, to ludzka tragedia. Dopiero teraz ludzie zaczęli się budzić z letargu. Wszyscy patrzyli przez okno i próbowali zobaczyć coś oprócz zboża. Niektórzy nerwowo przyciskali guzik na drzwiach i próbowali wyjść, jakby nagle przypomnieli sobie, że mają klaustrofobię. Wszyscy zaczęli szybko oddychać, pocić się, pić wodę. Niektórzy byli podekscytowani, że w końcu w ich nudnym życiu stało się coś niezwykłego. Coś, co nie było elementem ich rutyny. Dzwonili do znajomych i krewnych. Jedna dziewczyna głośno opowiadała przez telefon.
Mamo, to ja, Malwina. Nie uwierzysz, co się stało. Samobójczyni. Normalnie położyła się na torach i pociąg w nią wjechał. Tak, tak, nie żyje. Masz rację. Na pewno jakaś nastolatka w ciąży. Pewnie ojciec dziecka powiedział, że się z nią nie ożeni. Co teraz zrobimy? Zapytała kobieta, która stała obok Marioli. Nic, czekamy, odpowiedziała Mariola. Ja nie mogę czekać. Zaraz mój mąż wróci z pracy i muszę mu podać obiad. Nie mogę czekać. Och, jaka pani jest głupia, skomentował chudy, łysy nastolatek. Jak pani nie może czekać, to proszę otworzyć okno, wyskoczyć i iść do domu na piechotę przez pole. Ham, odpowiedziała na to obrażona kobieta i dalej narzekała. O Boże, z wszystkich tych dni, kiedy ja nigdy nie jeżdżę pociągiem, dzisiaj, właśnie dzisiaj musiała się zabić. Nie mogła się normalnie powiesić gdzieś na strychu. No właśnie, zgodził się z nią niski mężczyzna z wąsami, który miał całą koszulę mokrą od potu i co chwilę wycierał czoło chusteczką higieniczną. To pewnie jakaś głupia pijaczka, którą mąż zostawił i dzieci jej zabrał. I tak zaczęły się dyskusje o tym, kim była kobieta, która położyła się na torach. Dlaczego była taką egoistką? Zmarnowała normalnym ludziom drogę do domu i zabrała im czas, który mogli spędzić z rodziną. Ludzie przeklinali i opowiadali o innych samobójstwach, o których czytali i słyszeli. Dyskutowali o chorobach psychicznych, bo nikt normalny nie kładzie się na torach, o niesprawiedliwości świata, bo kobieta w ciąży zawsze zostaje sama z problemem, oraz o polityce, bo rząd rozdaje pieniądze na prawo i lewo, ale tylko bogatym.
Postój pociągu trwał już 2,5 godziny. Klimatyzacja nie działała i Mariola czuła, że po plecach płynie jej rzeka potu. Wypiła już całą wodę i chciało jej się siku, ale w tym wagonie niestety nie było toalety. Burczało jej też w brzuchu z głodu, a głowa bolała ją tak, jak po koncercie heavy metalowym. W pewnym momencie chłopak z pizzą zawołał: Kto chce pizzę? I otworzył pudełko. Sam wziął największy kawałek, a resztę podał ludziom. Tylko kilka osób zjadło pizzę, ale okazało się, że pasażerowie mają w torbach i plecakach sporo jedzenia. Ktoś podał komuś mandarynki, a ktoś inny poczęstował sąsiadów domowym ciastem. Znalazły się też dwie butelki wódki. Ludzie przestali narzekać i zaczęli ze sobą rozmawiać. Zupełnie zapomnieli o biednej kobiecie, która dzisiaj odebrała sobie życie. Przy drzwiach pewna para nawet zaczęła się całować, a w innej części wagonu dziewczyna zapisała w telefonie numer do chłopaka, którego właśnie poznała. Mariola pewnie też miałaby inny humor, gdyby nie to, że ani jedzenie, ani wódka do niej nie dotarły, a toalety jak nie było, tak nie było. Jednak ona też nie myślała wcale o kobiecie na torach, bo była za bardzo skoncentrowana na swoim pęcherzu. W końcu pociąg ruszył. Ludzie przestali rozmawiać i słychać było tylko rytmiczne koła pociągu. Każdy schował swoje jedzenie do torebek i plecaków i wszyscy wrócili do swoich aktywności. Dziewczyna z książką wróciła do czytania i pokazywania światu, że jest intelektualistką. A mężczyzna z rowerem znowu zasnął. Nic się nie zmieniło.
Mariola znalazła w torebce truskawkową gumę do żucia i żuła ją teraz intensywnie, żeby nie czuć głodu. Pół godziny później wszyscy pasażerowie wysiedli na ostatnim przystanku. Następnego dnia w gazecie była krótka informacja o tym, że 30-letnia kobieta popełniła samobójstwo na torach. Nikt nie napisał, kim była i dlaczego to zrobiła. To jest koniec tej historii. Mam nadzieję, że dużo zrozumieliście, przynajmniej z kontekstu. Oczywiście możecie słuchać i czytać jednocześnie, co naprawdę pomaga. Ale teraz mam dla Was kilka fraz, które chcę z Wami przeanalizować. Zaczniemy od frazy ustąpić miejsce. Kiedy jeździmy tramwajem albo autobusem, to widzimy tam specjalne miejsca dla ludzi starszych, ciężarnych, czyli kobiet, które oczekują dziecka, i niepełnosprawnych, czyli osób, które mają problemy z ruszaniem się, z poruszaniem się. Możemy siąść na takim siedzeniu, ale kiedy widzimy osobę, dla której to miejsce jest przeznaczone, wtedy musimy ustąpić miejsca. I to właśnie stało się w historii. Ktoś usiadł na miejscu dla starszych, ale przyszła babcia, nakrzyczała na niego i musiał ustąpić jej miejsca. Następnym słowem, którego chcę, żebyście się nauczyli, to słowo szczęściarz. Szczęściarz to osoba, która zawsze ma w życiu farta, albo która w tym momencie ma farta, ma szczęście, coś jej się udało. W opowiadaniu mamy takie zdanie. Szczęściarze siedzieli wygodnie i próbowali nie złapać z nikim kontaktu wzrokowego. W tej historii szczęściarzami były osoby, które weszły do wagonu pierwsze i mogły usiąść, bo miały siedzenie, miały miejsce. Szczęściarze próbowali nie złapać z nikim kontaktu wzrokowego, to znaczy nie chcieli, żeby ich oczy spotkały się z oczami innych ludzi.
Chyba wiecie dlaczego. Następna fraza to mieć szeroko rozstawione nogi. Być może wiecie, czym jest manspreading. To jest taka sytuacja, kiedy mężczyźni siadają w pojazdach komunikacji miejskiej, na przykład w metrze, i ich nogi są tak szeroko, że przeszkadzają innym pasażerom. Ich nogi przeszkadzają innym pasażerom, bo są szeroko rozstawione. Kolejne frazy wiążą się z byciem głodnym. Kiedy jesteśmy bardzo głodni, to mówimy, że burczy nam w brzuchu z głodu. Burczy mi w brzuchu. Jestem bardzo głodna. W opowiadaniu były dwie podobne frazy. W jednym zdaniu było: burczało jej też w brzuchu z głodu, a druga fraza to kiszki grają marsza. W brzuchu Marioli kiszki grały marsza. Kiszki to inaczej jelita, grają marsza to znaczy są bardzo głośno. Kiedy jesteśmy głodni, to nasz brzuch wydaje głośne dźwięki. W opowiadaniu jest też opis tego, co pasażerowie mogą zobaczyć przez okno pociągu. Za oknem znajdowało się pole dojrzałego zboża. Zboże to oczywiście taka roślina, z której robimy mąkę. Kiedy jest dojrzałe, to ma kolor złoty albo żółty. Kolejnym słowem, którego chcę Was nauczyć, to samobójca. A tutaj w tym opowiadaniu samobójczyni. To jest osoba, która odbiera sobie życie, czyli zabija się, zabija samą siebie. Możemy powiedzieć, że ktoś odebrał sobie życie. Możemy też powiedzieć, że ktoś popełnił samobójstwo. Bohaterka tego opowiadania popełniła samobójstwo, bo położyła się na torach. Oczywiście ludzie popełniają samobójstwa na różne sposoby, ale nie będziemy tego za bardzo analizować.
I jeszcze ostatnia grupa słów. Jak usłyszeliście, akcja tego opowiadania dzieje się w lecie, w lipcu. Jest bardzo gorąco, klimatyzacja w pociągu nie działa, ludzie się pocą. Kiedy jest nam gorąco, jesteśmy mokrzy. Dlatego jeden mężczyzna miał koszulę mokrą od potu, a Mariola czuła, że po plecach płynie jej rzeka potu. Wszyscy byli spoceni. Zostały nam jeszcze dwie frazy. Jesteście tam? Uczycie się dalej? To dobrze. Przedostatnia fraza to rząd rozdaje pieniądze na prawo i lewo. Rozdawać coś na prawo i lewo to znaczy dawać coś bez ograniczeń, bardzo dużo, bez zastanowienia, bez analizy, bez planu. Być bardzo hojnym, być bardzo szczodrym. Ostatnia fraza, i to już będzie koniec dzisiejszej lekcji polskiego, to toalety jak nie było, tak nie było. Tej frazy jak nie było, tak nie było używamy, kiedy brak czegoś trwa bardzo długo, na coś intensywnie czekamy. Na przykład prezydent obiecał podwyżki dla nauczycieli, nauczyciele czekają pół roku, czekają rok i w końcu mówią, a podwyżek jak nie było, tak nie ma. Albo a podwyżek jak nie było, tak nie było. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie dużo więcej. Pamiętajcie, że w transkrypcji jest też słowniczek, lista trudniejszych słów. Dzięki nim powinniście zrozumieć wszystko. Jeśli podobała Wam się ta historia, to napiszcie do mnie na przykład na Instagramie @polski_daily i oczywiście dołączcie do klubu Polski Daily na www.polskidaily.eu. To wszystko. Do zobaczenia!